Ja wiem, pan chciał być bliżej Julii, dlatego pan to zrobił. Tak.
Może ja rozpocznę. Proszę Państwa, przyznacie mi rację, że Julia w rzeczywistości wygląda na piękniejszą kobietę, prawda? Widzicie ją tam na ekranach telewizorów, a tu jest cudna. Proszę brawa o potwierdzenie, że tak jest. Tak, prawda?
To wcale nie jest brzydula.
Nie jest brzydula, absolutnie nie. Powiedz mi, Julio, coś o magazynie. Czy podoba się ten magazyn? Czy w ogóle podoba Ci się okładka, na której jesteś? Bardzo Cię proszę.
Zabrzmiałoby słabo, jakbym powiedziała, że mi się nie podoba. <laughs> Naprawdę mi się podoba i słyszałam już tutaj kilka opinii, że nie wyglądam jak ja, co w sumie wydaje mi się komplementem. <laughs> Chociaż na twojej babka wróżyła. Ja jeszcze nie miałam okazji się zapoznać z tym numerem, dopiero teraz tak sobie troszeczkę przekartkowałam, także nie mogę nic konkretnego powiedzieć. W każdym razie okładka mi się podoba.
A środek, tam jest cały wywiad z tobą.
Czytałam, autoryzując to, a nie wiem, jak teraz wygląda, mam nadzieję, że tak samo.
Mam nadzieję, że tak samo, ale powiedz, czym teraz ostatnio występujesz w teatrze?
Właśnie teraz przyjechałam prosto z Teatru Kapitol, gdzie gram w dwóch połówkach pomarańczy oraz w Teatrze Komedia w Ostrej Jeździe i zaczynam jeszcze jeden bardzo fajny projekt teatralny w sierpniu, ale jeszcze nie mogę powiedzieć.
Muszę powiedzieć, że byłem na Ostrej Jeździe na premierze komedii. No i muszę powiedzieć, że Julia Kamińska zrobiła wielkie wrażenie, bo każdy myślał coś zupełnie innego, a tu się okazało aktorka z krwi i kości. A przecież, tak prawdę mówiąc, to nie masz wykształcenia aktorskiego.
Wow. No nie mam takiego klasycznego wykształcenia aktorskiego, ale zbieram doświadczenia, które składają się na doświadczenie takie bardziej praktyczne.
Słuchaj, ale podobno również i śpiewasz, chyba tańczysz.
Już nie.
Już nie. Dobrze, ale śpiewasz, grasz, a powiedz mi, czy na przykład, ponieważ to jest moda i styl, czy też modeling cię interesuje? Gdyby ktoś ci zaproponował?
To znaczy, no cóż, od czasu do czasu pozuję do zdjęć. Jak widać w aktualnym numerze Mody i Stylu.
Nie, ale to mówisz teraz, jeśli pozujesz, czyli mówisz o roli fotomodelki. Ja mówię teraz o wybiegu.
No, szczerze mówiąc, chyba nie czułabym się za bardzo na siłach, chociaż trenuję chodzenie na wysokim obcasie, jak widać, na różnych imprezach i też w teatrze, także kto wie, jeżeli kiedyś będę miała taką propozycję, to ją z przyjemnością rozważę.
A czy możesz jeszcze zdradzić jedną tajemnicę? Bo gdybyś stała tak bokiem trochę do fotoreporterów, powiedz mi, Kto jest projektantem tej wspaniałej kreacji?
Trzeba by spytać mojej wspaniałej stylistki Izy Sobstyl, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Wszystkie informacje będzie można znaleźć jutro na moim oficjalnym Facebooku oraz blogu, że tak się dołączę do wymieniania różnych
Mhm. Dobrze, a teraz przed tobą już wakacje, powiedz mi gdzie?
i źródeł. No niestety wakacje muszę spędzić.
Powiedz tak, żeby każdy z panów mógł tam pojechać.
No, wakacje spędzę w pracy na planie serialu, w którym będzie mnie można zobaczyć już we wrześniu, oraz w teatrze. Też jeszcze nie mogę powiedzieć, który. <laughs> Ogólnie to będę w pracy. Szukajcie mnie w pracy, jeżeli chcecie mnie znaleźć.
Pani Halino?
Wygląda na to, że Ryszard nie czytał jeszcze tego artykułu, nie? Bo pyta cię o modeling i takie inne historie, tak? <laughs> Obrazki, no właśnie.
Nie, bo dopiero dzisiaj
Nie no, wiesz, jest zaoferowany twoją urodą.
każdy z nas dostał dopiero dzisiaj ten magazyn. Ja wolę na razie popatrzeć, a przeczytać wezmę do łóżka i wezmę, popatrzę, ale będę czytał dokładnie bardzo, wers po wersie.
A propos modelingu, Julia, myślę, że na pewno otrzymasz taką propozycję, bo gdybyś teraz tak sobie przebiegła, wiesz, tu na tym wybiegu, no na pewno otrzymałabyś mnóstwo braw. Bo jesteś rzeczywiście piękną, piękną, piękną dziewczyną i ten modeling przed tobą, kochanie, no bo masz wszystko już dosłownie, tak?
Wszystko oprócz bardzo młodego wieku, więc szczerze mówiąc nie sądzę. Będę się raczej rozwijać w stronę aktorską, ale bardzo dziękuję za komplement.
Ale musimy zwrócić uwagę, proszę Państwa, że Julia uwielbia kapelusze. Czy tak? Powiedz mi, no skąd przyszła ta miłość do tych kapeluszy?
No chyba nie po Hance Bielickiej.
No, w sumie to wcale przecież nie byłoby takie złe. <laughs> Czemu nie? Tak, przyszła po Hance Bielickiej.
Czyli w takim razie również będziesz występowała na estradzie i mówiła monologi?
Prawdopodobnie tak. <laughs>
Prawdopodobnie, no to dobrze się zaczyna.
Tak, zaczyna się dobrze. Na razie mam mnóstwo projektów w planach. Jak będę mogła coś powiedzieć, to powiem, a na razie tak enigmatycznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, Julia Kamińska.
Ja dziękuję bardzo. Ale jeszcze, proszę Państwa, zapomniałam powiedzieć, to jest bardzo ważne, że 3 lipca rozpoczynają się pokazy Aldo Moro w Rzymie i redakcja Moda and Styl patronuje. To jest wielki zaszczyt. Proszę Państwa, i brawa, brawa, że to jest wielki zaszczyt dla redakcji Moda and Styl. Ja bym Ciebie chętnie, Julia, zabrała tam ze sobą, wiesz, bo naprawdę predysponujesz na urodę Włoszki.
Ale wiesz co, Halinko, ja myślę, że to bardzo dobrze, gdybyście na przykład tak teraz zagrały Bo jest tam ileś milionów do wygrania. Więc wtedy bez problemu i moda, i styl, i wszystkie wybiegi, i teatr, i tak dalej.
No i kto to mówi?
Każdy by miał już dobrze.
Człowiek, który siedział, prawda, w lotto. Cały czas w główce gdzieś tam ci siedzi to lotto.
No wiesz, numerki ciągle są ze mną.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo, brawa.
Julia Kamińska, wielkie brawa.